Witam ponownie w A P C. Um, ja chcę tu opowiedzieć o... Um, aż się, aż się powstrzymuję do używania słów uważanych za obraźliwe. Hipokryzja e, polityków oraz ludzi związanych e, z Platformą oraz ze środowiskiem Gazety Wyborczej. E, chodzi mi tu o program pięćset plus i obietnice wyborcze. Parafrazując od tego, że pięćset plus nie jest idealny, em, ale w takiej sytuacji jaka jest, jest to jedyne, co można zrobić. Um, um, dzisiaj na przykład zauważyłem na niezależnej reklamę e, trzy miliony oszukanych dzieci, PiS e, obiecali, oszukali. E, ja tego naprawdę nie chcę, nie chcę bardzo brzydko skomentować, e, e, bo przejdziemy sobie, dlaczego po pierwsze PiS, e, PiS e, uchwalił to. E, gdyby nie nagonka, to być może oni by poczekali, może by bardziej dopracowali. E, ale proszę Państwa, e, już e, w październiku dwudziestego szóstego eksperci, tak, eksperci wyborczej, e, PiS nie zagrozi gospodarce, bo nie spełni obietnic. I opinię mamy tutaj e, Alfreda Adamca z P T D F-u, e, że najprawdopodobniej PiS nie spełni obietnic wyborczych i nic dramatycznego się nie stanie. Um, następny Adam Ruciński, doradca inwestycyjny z firmy B T F G, um, również mówi o tym, że nie będzie, że PiS, że PiS nie spełni obietnic. Również Jakub Borowski, ekonomista z Credit Agricole, również potwierdza fakt, że e, koszty obietnic będą zbyt duże i w ogóle ich nie będzie. No. E, dodatkowo trzeba powiedzieć, że e, tak jak na przykład e, pan Giertych, e, to już się domagał, domagał się, domagał i stwierdził, że jeżeli PiS nie spełni obietnic wyborczych, to on złoży pozew zbiorowy. Tak, on powiedział, że jak do stycznia nie spełnią, to on e, złoży pozew zbiorowy. E, a potem, a sam potem szczekał. Tak, bo, bo ja tego nie znam, nazwę inaczej. Szczekał po prostu e, e, na to. Następny to był pan Wroński, e, na przykład z Gazety Wyborczej, a również. E, I co? I to on w grudniu mówił, że, e, że to, co się w Trybunale przesłania inne rzeczy, e, że pomysłów PiS, które miały być gotowe, nie ma. I że w ogóle premier Szydło macha ustami, jest galareta. O, tak, tak ocenił. E, proszę Państwa, e, a mówią to ludzie, którzy popierali rząd, Taki, który w ogóle nie spełniał obietnic. Tak jak na przykład rząd, przypomnijmy sobie rząd Tuska, jak to mówił o obniżce podatku, nic. E, podwyższono składkę rentową i podatek V A T. Drogi na euro. E, po pierwsze nieukończone, po drugie budowane na kredyt. Co, na kredyt to ja nawet piramidy mogę wybudować, no, taka jest prawda. Odchudzanie administracji to jest bardzo ciekawe, bo tutaj nie trzeba było mieć jednej złotówki. Odchudzanie administracji polega na tym, że likwiduje się etaty urzędnicze, czyli się zwalnia lub nie przyjmuje się nowych w miejsce tych, którzy idą na emeryturę. Nie potrzeba było jednej złotówki w budżecie na to. A co zrobił rząd Donalda Tuska? A mianowicie em, liczba urzędników w latach dwa tysiące ósmym dwanaście wzrosła o dziesięć przecinek sześćdziesiąt cztery procent i za tą pracę dodatkowych urzędników podatnicy zapłacili łącznie dziesięć przecinek sześć miliarda złotych. Ehm, czyli brawo, brawo. Ehm, o powrotach z emigracji to nawet nie będę wspominał, do, po prostu do, Pols- do Polski Tuska nikt nie chciał wracać. E, Polska w strefie euro w dwa tysiące jedenastym. E, ja tu mogę powiedzieć, że tak, to dobrze, że tego nie spełniono. Bardzo dobrze. Ym, następnie e, powrót do niższych stawek V A T. No tak. E, e, <clears throat> nic się nie podziało. Nie będzie obniżone, ani podwyższone, tylko zostaje taki jest. To jest tak obietnica. No, mam, mamy was w dupie wyborcy, można tak powiedzieć w skrócie. Ehm, oczywiście chciano również opodatkować rolników, e, zrobić reformę krusu. No i co? No i nic, no. Ludzie głosowali, no. Zmianę w emeryta-, emeryturach górniczych, a nic nie zrobiono. Nic. Takie mieli obietnicy. To obiecali ludziom. Ym, I ostatni punkt, wzrost składki do O F E. No to Platforma zrobiła najlepiej. E, jeszcze tutaj e, przypomnę, że w em, deklaracjach z dwa tysiące jedenastego roku e, Donald Tusk zapewniał, e, że każda złotówka odkładana przez polskiego składkowicza będzie dedykowana na jego konto, konkretnie na trzy konta, dwa zusowskie, pierwszy i drugi filar, częściowo trzeci w O F E. Wiecie, co byśmy zrobili z tą ręką, która by się podniosła na te składki? E, zapewniał Donald Tusk. No, że tak powiem, e, opędzlowali O F E. No i co, no widać, co, co robią z tą ręką, no podali rękę, no to taka jest prawda. E, Ja uważam, że każdy, kto firmował swoim nazwiskiem Platformę i nie krytykował tego w mediach, działania rządu Tuska, a nikt tego nie komentował, nie powinien w ogóle zabierać głosu. Powinien siedzieć cicho. Cichy, tak jakby e, złodziej, który e, ukradł sto tysięcy złotych, e, zaczął pouczać e, o moralności i etyce tego, kto ukradł pięć złotych. To jest to. E, powinien siedzieć cicho, e, zarówno Tusk, jak i jego przy, że tak powiem, dupasy i tyle. I tyle. Dziękuję. Przepraszam za używanie słów takich typu dupa i tak dalej, ale e, uważam, że e,